Cześć, chciałam Wam pokazać, że znów robię tutaj cytrusy właśnie, kroję sobie i konserwuję, bo kupiłam ich większą ilość w bardzo dobrej cenie. Dlatego używam ze skórką, bo wydaje mi się, że skórka jest dość dobrej jakości, nie ma żadnego białego na niej filtra, takiego nalotu, który by świadczył o użyciu jakiejś ostrej chemii na cytrusach. No, było napisane, że to są biocytrusy, tak więc mam nadzieję, że będą to w miarę zdrowe cytryny. I tutaj właśnie pomyślałam, ponieważ mam ich więcej, a też nie wiem, czy zdążę je wykorzystać, więc stwierdziłam, że zrobię kolejny eksperyment i zaleję je octem jabłkowym i pozwolę im właśnie, pozwolę octowi, żeby je zakonserwował i mam nadzieję, że będę mogła tak z tej skórki właśnie, z tych właściwości skórek też skorzystać w tym wypadku.